Cześć i dzień dobry w kolejnej lekcji dotyczącej S E O On-site. Dziś weźmiemy na tapet zagadnienie pliku robots kropka T X T. Czym on jest, do czego służy i jak o niego zadbać. To wszystko będziesz wiedzieć już za kilka minut. Jak się zapewne domyślasz, zaczynam od przytoczenia definicji. Czym jest plik robots kropka T X T? Jest to zwykły plik tekstowy zapisany w formacie T X T i umieszczony bezpośrednio w folderze głównym Twojej strony internetowej. Wewnątrz tego dokumentu znajdują się wytyczne dla robotów Google odwiedzających stronę W W W. Każda witryna może mieć wgrany tylko jeden taki plik i powinien on zawierać link prowadzący do sitemapy, o której mówiliśmy w lekcji szóstej tego modułu. Dodatkowo plik robots kropka T X T powinien być kodowany w standardzie U T F osiem, czyli zawierać specjalne znaki zrozumiałe dla botów. Dlaczego jednak w ogóle potrzebujesz pliku robots kropka T X T? Wyobraź sobie, że twoja strona internetowa to wielki dom pełen pokoi. Roboty Google'a przychodzą do tego domu, aby przeszukać go i dowiedzieć się, co w nim jest. Plik robots kropka T X T jest jak taka mapa, a może raczej wykaz atrakcji, które roboty mogą odwiedzić oraz taka lista miejsc, które powinny omijać. I jak to wygląda w praktyce? Załóżmy, że chcesz zablokować dostęp do katalogu private. W tym celu w pliku robots kropka T X T dodajesz dyrektywę disallow, która wygląda tak. User agent, gwiazdka, disallow i tutaj katalog private. Jednocześnie chcesz otworzyć dostęp do katalogu public. W tym celu musisz posłużyć się dyrektywą allow. Będzie to wyglądało w następujący sposób. User agent, gwiazdka, allow i tutaj katalog public. Warto jednak zauważyć, że w realnym życiu roboty mogą ominąć powyższe dyrektywy i mimo wszystko sprawdzać wszystkie strony czy sekcje umieszczone na stronie. Aby ten mechanizm miał szansę zadziałać, musisz sprawdzić, czy plik robots kropka T X T jest poprawnie interpretowany. Zrobisz to przy użyciu narzędzi dostępnych dla webmasterów, takich jak Google Search Console. W razie wątpliwości zawsze możesz skorzystać z testera pliku robots kropka T X T. Link widzisz na ekranie, a także znajdziesz go w opisie tej lekcji. Podczas takiej analizy weryfikujesz głównie następujące rzeczy. Po pierwsze, czy robots kropka T X T jest na stronie. Po drugie, czy ten plik jest w katalogu głównym domeny, czyli na przykład senuto kropka com slash robots kropka T X T. Po trzecie, czy nie blokuje sekcji, do których robot powinien mieć dostęp. I po czwarte, czy jakiejś braka-, blokady nie brakuje. Wspomniałem też, że plik robots kropka T X T powinien kierować do mapy strony. No i właśnie, po co? Odpowiedź jest bardzo prosta. Dzięki temu roboty wiedzą, które strony powinny znaleźć. Tak podanie im takiego spisu treści. Zastanówmy się teraz, do czego służy taki plik i jak w zasadzie możesz go wykorzystać w swojej pracy.
Przede wszystkim robots kropka T X T wspiera Cię przy optymalizacji crawl budgetu. Choć, jak wspomniałem, nie zawsze to działa idealnie, to jest wciąż bardzo przydatne. Może mieć to znaczenie szczególnie przy na przykład dużych stronach składających się z tysięcy podstron. Indeksowanie ich w całości trwałoby wiele miesięcy, a widoczność wszystkich podstron w wyszukiwarce nie zawsze jest przecież potrzebna. No i poza tym roboty mają ograniczony crawl budget, czyli właśnie te zasoby, które mogą przeznaczyć na indeksowanie Twojej strony. I to właśnie dzięki odpowiedniemu ustawieniu pliku robots kropka T X T masz możliwość skierowania robotów na główne dla Twojej strony i istotne dla S E O podstrony i nie marnować czasu i zasobów tych robotów. Dzięki temu wyniki będą szybsze i lepsze. Oprócz tego plik robots kropka T X T wykorzystasz do zablokowania indeksowania pewnych sekcji strony, które na przykład zawierają duplikację treści. Może się to wydawać, y, niepotrzebne, że to strata czasu, ale w ten sposób zmniejszasz obciążenie serwera, a także obciążenie botów. Jak widzisz, plik robots kropka T X T to taki mały przewodnik dla robotów internetowych, który pomaga im znaleźć i zrozumieć Twoją stronę. Nie służy do ukrywania strony przed Googlem, ale do kontrolowania, które strony są dla robotów dostępne, a które nie. Dzięki temu optymalizujesz indeksowanie i poprawiasz wyniki w wyszukiwarce. Do tematu pliku robots kropka T X T jeszcze wrócimy, ale to w bardziej zaawansowanych modułach.